Jak dobrze zaplanować nadpłatę kredytu hipotecznego? To pytacie mnie, czy lepiej nadpłacić jeden raz w roku, czyli uzbierać jakąś tam wartość, tak, na przykład dziesięć tysięcy i nadpłacić więcej, czy systematycznie nadpłacać co miesiąc, żeby schodziło po prostu nam z konta szybciej. Więc tutaj po pierwsze, jeśli już masz uzbieraną jakąś wartość typu dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto tysięcy, dwieście tysięcy złotych, nawet małe wartości pięć czy dziesięć tysięcy, to też warto, tak? To lepiej wpłacić to od razu, mimo kosztów na przykład, które bank narzuci ci za częściową spłatę twojego kredytu. A druga kwestia jest taka, jeśli już masz te pieniądze, tak, na tą nadpłatę i stwierdziłeś, dobra, przeznaczę sobie dwadzieścia pięćdziesiąt tysięcy na nadpłatę kredytu hipotecznego, tak, bo nie mam teraz żadnych opcji inwestycyjnych, czy nie mam żadnych dodatkowych wydatków, to jak najbardziej to zrób, niezależnie od tego, czy masz opłatę za częściową spłatę, czy też nie, dlatego że koszt kredytu średnio w Polsce teraz to między jest siedem, a nawet dziesięć procent, tak? W zależności od tego, jaki ktoś ma wariant umowy kredytu hipotecznego i oferty. A jeśli chcesz nadpłacać cyklicznie co miesiąc, to zrób to lepiej od razu, tak? Bo szybciej spłacisz kredyt i szybciej zmniejszają ci się odsetki, niż zbierać sobie kasę, chomikować i dopiero na koniec roku nadpłacić, bo wtedy tracisz pieniądze raz, że z inflacją, tak? A dwa, odsetki mógłbyś płacić mniejsze, gdybyś to robił od razu.